Beat i nasza wena. Gdy zaczynam dobry beat, elo, będzie nowy rym, siema. Będzie beat i nowe wersy, elo. Zawsze tu będzie. Gdy robię te bity, gdy robię ten numer, zawsze słyszysz rap i ciągle tak będzie. Na numerach zobacz te bity, na wersetach siema, ciągle mamy te wersy. Elo, będzie rap, dobre wersy i bity. Siema, ciągle mamy tak te numery i rap. Siema, ciągle mamy te skille i bity. Elo, dobry wers, tutaj jest i wersy. Nowa nuta będzie ciągle tak. Pięć kawałków, wiele więcej, siema, no i track. Wiele więcej, siema, dobre bity i numery. Elo, będzie rap, dobre wersy i teksty. Siema, ciągle jestem w grze. Raper, dobre wersy to robi, siema ciągle. Na rapie to będzie, siema ciągle na bitach. Jestem w tym rapie, dobre wersy to będzie, siema ciągle. Jestem w rymach dookoła i tak, siema, oddycham miastem. Rapuję, nawijam, hip-hopuję, siema, dobre wersy. Rapuję czarny, białostockie, dobry bit o ludziach, siema kochanemu Bogu zawsze będzie, kochanemu Bogu święty kolog nasze. Dziesięć przykazań Bożych i zawsze będzie. Nowy rap o wersy i o naszym traku, wersy. O te wersy to są wersy nasze, tak. Rymem, hip-hopem o wersy, wersy ciągle jest tu. Siema bity, nowy numer, tak będzie. Dobry rap i wersy, siema, to posłuchaj, poleć jak list. Pisał chłopak do dziewczyny. Nie, to słuchaj, teraz są es em esy, tak słuchaj. Chłopak dzwoni do dziewczyny, no i to ważniejsze to w życiu te nuty. Zawsze będzie dobry bit i wersy, siema, no i traki. Elo, będzie więcej bitów, siema. Ciągle robię numer, siema, ciągle na bitach robię dobre wersy i jestem. Elo, dobre wersy, siema i tu. Na wersy te bity, na wersy zobaczcie, siema ciągle na rapie. Zawsze tu będzie wers, dobry beat, wers ciągle to mamy, siema ciągle. Na rapowe nuty, nuty rapowe, nuty hip-hopowe, siema, wjeżdżam jeszcze szybciej bardzo, wolniutko jeszcze, siema, bity, nowe numery wszystkie. Będzie tak wersy o miło, kto kolega jego miał swoją koleżankę i on miał swoją koleżankę, to była jego dziewczyna potem i jej chłopak, chłopak i dziewczyna narzeczony, narzeczona potem zaręczyli się, przyniósł do niej bukiet dwadzieścia róż, bukietów, bukiet tak czerwony, gorąca miłość, piękna, wspaniała, to połączenie miłość, wspaniałe potem narzeczony, narzeczony, narzeczona, mąż i żona przysięgali, w kościele przysięga małżeńska zawsze będzie o tym. Nowe bity i numery, te wersy tu są. Rap, dobre bity, rap, ciągle słyszysz rap, dobry numer tutaj jest. Dobry numer, posłuchaj, siema, dobre bity, o miłości, o wszystkim tak, szatuje nasze życie, Bóg kochany. Pięćdziesiąt kolo mamy Dorocie, tacie Henryku i nam wszystkim mamy Dorocie, tacie Henryku. Wujku, ciocia, mamy się wujka, Grzegorza, ci będzie martw siostr, sklepka Ziemowita nam. Wszystkim będzie wers, dobry numer, tak. Na numerach tutaj jest stale dobre wersy, siema tu jestem, na rapowe bity, na rapowe wersy, siema ciągle mamy te skille i wersy, na rapie ciągle dobry beat, dobry beat, na rapie ciągle będzie nowy numer, siema i tak.
Wersy, bity, siema, tu jestem. Wchodzę, nowy numer, chodzę po chodniku, wszyscy nowy numer, wchodzę, będzie wszystkim tak. Będzie rap, będzie wszystkim ludziom i kochany Polsce tak, dziewięćset sześćdziesiąty szósty, jest Polski kochany siedemdziesiąta, siódma rocznica bitwy warszawskiej, stulecie stanowisko pierwsze, stanowisko trzecia rocznica odzyskania niepodległości, kochany naszej Polsce, od, odzyskania niepodległości, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza Polska odzyskanie niepodległości, a w po nasz Polsce, naszej Polski, o prawo sprawiedliwość, księdza, Maria, Ratwa misjonarzom i Afryce pomoc i jak księż w klasztorze francuskim będzie ten rap i wersy, będzie ten rap wersy, wszystkim ludziom ila, już pastor misjonarzu, o nasz kochany, o wierze, o Bogu tak kochany, piszcie dekalogu nasze, księżom rad, Maria rad wam zawsze będzie rapowany i dla Afryki pomoc o misjonarzach, misjonarkach i klasztorze franciszkańskim, zawsze jest i będzie tak, zwrotki wszystkie będą, bity, nowe numery, siema ciągle mamy takie skille i bity numery, siema ciągle będzie rap i dobre wersy, elo. Zobacz ciągle na numerach, siema ciągle wjeżdżam, będzie ten rap, będzie nuta, będzie ten track. Wersy dobre, bity tutaj są na rapie ciągle, bity nowy numer, tu zostanie, bity nowy numer, siema i rapuje, bity nowy numer, zawsze tak wersy, bity nowe wersy, siema wszystkim ciągle, składam wersy o, o rzemiośle, pasji co mam w sercu, podoba się wam, podoba się wam zawsze, będzie ten rap nawinięty, Mariusz zawsze na kanale, YouTube wersy, siema ciągle bity, dobry numer teksty, wjeżdża w bity, wjeżdżam sobie w numer, dobre wersy, dobre wersy, siema ciągle nam nawika, tam będzie ten numer, bity ciągle, siema i rapuje. Na wersach siema będzie, na nutach zrobię je stale, na bitach zobaczy siema ciągle mamy numer, będzie rap, będzie tak się rapuje, na wersetach robię stale, dobra wersy, są robione dobre wersy, dobra, dobra, dobrych to są numerów, dobra, bardzo dobrych jak na dobrze, nawiniętych siema rapowanych, dobra, dobra. To co, jaki człowiek jest sercem no swoje nosi serce, dobry człowiek jest tak jak jesteśmy wśród Boga i kształtuje kochane nasze życie, buduje nasze miłość, bo kochany nas są wszystkich ludzi, jesteśmy bardzo dobrzy, dobrzy, najlepszymi ludźmi zawsze bardzo dobrzy, wspaniali, o wszystko, zawsze będzie o tym, nawet dbamy o rodzinę i zawsze będzie ten wers, rapuje nowe bity, siema ciągle mamy tak te skille i bity, elo będzie rap, dobre wersy i numery, siema ciągle na rapie, wersy zrobię, na wersach ciągle mamy te skille i numer, będzie więcej rapu, więcej nuty, nuta, więcej siema, słuchaj, nasze bity i numery, będzie zawsze tak nawika, siema ciągle słyszysz, jak się to robi, jak się rapuje, nasze wersy rymuje, siema ciągle w rapie to nawinę, bit dobry kawałek, siema nawika, dobre wersy.
Elo, słyszysz tej nuty? Wersy tu są, siema ciągle na numer, siema na kawałek wersy. Elo, ciągle mamy, ktoś chodzi po chodniku spaceru, ludzie, wiosna jest. Oddychamy nasze podwórka i to są bloki i domy, jedna rodzina, siema ciągle. Nawika ta, na bitach zobaczcie, siema ciągle jestem w rapie, siema ciągle. Elo to więc, na bitach zobaczcie, gdy ten numer zawsze się zrobi, gdy się rapuje i wersy, siema nawijam. Dobra nuta tu będzie zawsze, na rapowe wersy składam, na tych bitach, siema to rap. Wersy, dobra nuta, zawsze dobre wersy tutaj są. Gdy będzie te bity, gdy będzie ta nawijka, siema. Ciągle posłuchajcie, na bitach zrobię więcej numerów, siema zrobię więcej kawałków, siema tutaj są. Oddycham naszym powietrzem, oddycham i rapuję, rapuję. Elo zawsze będzie, elo, siema, ciągle zwrota. Dobre wersy i rapuję, zawsze tak numery. Siema, posłuchajcie, dobre skille, dobry rap i więcej bity, kawałki, no i więcej, więcej nut, więcej rapu, rapuję i nawijam. Zawsze to będzie. Zwrota i te bity, zwrota ciągle na rapie. Dobra nuta jest tak zawsze, zawsze ze kropką, życiówka jest kochany. Nasze Polsce siema i rapuje. Na bitach zrobię te wersy, elo. Siema, tu jestem zawsze. Na wersach to się robi, zawsze będzie. Tak traki, elo na wersach, siema ciągle na numerach, będzie więcej kawałków. Siema, no i zwrota, bity nowe, wersy robię, siema ciągle. Jak się nawija, to będzie tak, będzie więcej rapu. Siema, nowy rap, nowe wersy, nowe bity, siema tu. Na rapowe są te e, te są rapowe składanki, składane flow na bitach, siema to będzie. Na rapowej, nowej nucie, siema. Wszystkie słuchajcie kawałki, dobre bity, dobry rap, siema tutaj. I jest nowe wersy, bity, siema, ciągle mamy tak te skille. Elo, posłuchajcie nowe wersy, siema to rapuje. Gdy będzie więcej tego rapu, będzie tutaj, siema tu. Jest bity, wersy nasze, bity, kawałki. Elo zawsze tu zostanie. Na numerach siema ciągle mamy numer, siema ciągle zwrota i się nagrywa. Dobre wersy na bitach, zobaczcie, siema ciągle mamy te kawałki. Na bitach długie numery, siema i rapuje. Więcej rapu, więcej nut, więcej przekazów to jest. Siema ciągle bity, dobry numer i jest. Na rapowe wersy są tu, siema. Jak się rapuje, dobre wersy się składa, po przekaz i nuta. Siema ciągle będzie ten rap i dobre flow. Na bitach zrobię więcej, więcej rymów, więcej słuchaczu dla ciebie. Słuchaczko, słuchaczkom siema i rap.
Elo, dobre bity, siema, ciągle nie wypadam z formy, siema. O mundialu, o piłkarzach naszych, Polski zawsze Jagiellonii in klubie. Tak kochany, wszyscy kochają mecz, kamyczki całe ludzi, wersy, siema. Ciągle bit i nowe teksty, elo, będzie rap i dobre wersy, siema. Ciągle będzie więcej, beat i nowy rap, siema, no i więcej. Rapuję dobre wersy, elo, ciągle mamy tak te skille i beat, skille i rapuję, nowe wersy tu. Na bitach zostaną wszystkie, siema. Ciągle będzie i nuta, gdy się robi takie wersy, gdy się robi takie kawałki, gdy będzie ten numer stale, siema, więcej nawijane, beat i dobre wersy, beat i dobre flow, nawijam ciągle, będzie to na rapowe, więcej wersów na rapowe. Są te wersy, hip-hopowe wersy, tu są nasze serce, wkładane wersy są więcej spójne, spójnych, połączone więcej, o tym się nawija, więcej, więcej pasji i wiewiórka, zwierzęta, słuchajcie wszyscy nasz rap, hip-hop, wersy zwierzęta, ludzie, no i bity, siema, siema, gdy nowy wers tu będzie, siema, no i rym. Gdy więcej zrobię tego wersu właśnie, gdy się zrobi rap i tak, tak ty nowe wersy jestem, siema tutaj i się tworzy. Na bitach zawsze będzie ten numer i wersy, na bitach to będzie siema i kawałek, nasze nuty, siema sekunda. Dobre bity lecą tu tak wersety, minuty hip-hop wersy, minuty, siema. Ciągle będzie i kawałek, dobre wersy, dobre wersy, siema tutaj. Na rapie zrobię je tak więcej. Słuchacz posłucha, po, spodoba się na pewno wam, siema wszystkim słuchaczkom i wersy. O mundialu, o piłkarzach, o z pomponami, co biegają na meczu ci liderki, ci liderki, wersy hip-hop, teksty, siema, dobre bity wszystkich pas, co mają w sobie pasję, sport, siema i ćwiczenia, dobre wersy, nowy numer, siema, no i wena, dobre bity, dobre bity tutaj zawsze będzie. Elo, nasze wersy tutaj, siema, będzie nowy numer, siema i rapuję, czy będzie ten wers, czy będą te teksty, na bitach zrobię jeszcze numer, siema, freestyle, wolne, no i numer. Siema, będzie dobry rap i więcej. Na bitach siema, tutaj jest teksty, elo. Zobacz jak się nawija, dobre bity, dobry rap. Siema, no i wena, dobre wersy. Jestem wciąż w kawałkach, numery tu. Siema, ciągle mamy te bity i wersy, siema ciągle. Słyszysz tego rapu, brzmienie, nowy rap i nowe wersy. Posłuchaj jak się robi stale, na wersach, na numerach, na membranie, elo.
To będzie więcej słuchać dla was tego rapu, hip-hopu, słuchać na winetę, zwrotę, beat, siema ciągle. Jestem i rymuję, ciągle na rapie, dobre wersy, na kawałkach będzie stale, na bitach, siema, wszystkie dobre nuty składam, puzzle, to historia jest zawsze w sercu noszę, o Bogu tak on by świętko mógł nasze życie, cudowne wers historii, na sercu noszę nasze, cudowne życie, wersy człowiekowi, zawsze na człowiekowi, wszystkim ludziom będzie rap, nasze bity i wersy, elo. Siema ciągle i kawałek, dobre bity, dobry rap, dobry rap i numery, dobry bans, dobry rap wszystkim na winę, wszystkim ludziom, kanem Bogu tak piświętko mamy Dorota Jędryku, wujku Cwala Marysi, la wujka Grzegorza, czy Marci siostry, w Kilowka Ziemowita, ciocia Hansofa naszy, ani Krzysztofowi, ani nasze i wszystkim tak. Nowy bit i rap, nowe wersy, siema i rapuje, nasze wersy, tu się zrobi, na bitach będzie więcej kawałków, siema, rap i te bity, siema. Ciągle mamy numer, siema ciągle na rapie, dobre wersy, elo, zobacz jak się rapuje, dobre skille, elo tu mamy na wersach, zobacz dobry bit i nowa wersów, mnóstwo będzie tak, gdy za wersy zrobię je, gdy nawinę ciągle tak, słyszysz jak się nawija i rapuje, dobre teksty, tu się nawija, dobre skille tu jest. Nasze bity, siema ciągle mamy numer, będzie rap i dobre bity. Elo, będzie dobry numer, siema i rapuje. Nasze skille, to będzie zawsze, na bitach zrobię wiele więcej, siema dobry rap. Elo, będzie nasze kawałki, elo, będą więcej tych tak, nut, wersów, zwrotki i naszej mowy, zawsze mówię jedyny kochany i naszej polskiej mowy, zawsze będę o tym rapował, serca składam numer, siema leci. To, gdy nawinę zwrota ta, to będzie numer, będzie numer, nie wspominaj mnie dziewczyno, już masz chłopaka, jesteś w związku swoim i masz swojego chłopaka, jesteś jego dziewczyną, jesteś jego dziewczyną i tak, nie ma nas, nie ma nas i będzie te traki, wersy, nie ma nas, zawsze będzie to. Na wersecie nowy numer, bity, wersy ciągle, siema i tak beat, elo będzie nowy numer, siema no i skill. Na wersecie mamy bity, dobry przekaz, dobra pętla na numerach, siema to będzie, na bitach zrobię jeszcze więcej traków, na bitach zrobię wiele więcej, siema i rapuję, na więcej bitów, wersów, siema, ciągle mam ten numer bit, posłuchajcie, nawijam, zwrotę ciągle i kawałki, dobre wersy tutaj, siema długie, to kwiecień, czwarty miesiąc, nagrywek i rapu, rapuj, rapuj, twórz, będzie numer, siema ciągle, na rapowe wersy, na bitach siema ciągle będzie rap, dobre wersy i rapuję, ciągle tak, ciągle tak, na wersach ciągle złożone numery, siema tutaj.
To od kwietnia zrobię rap, następny tamten rok był, był dwa tysiące dwudziesty rok, dwudziesty pierwszy rok, dwudziesty pierwszy rok, dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty drugi, zawsze tak. Numery nasze, rapu, hip-hopu, kawałki, dobre numery, siema, no i właśnie. Na bitach zrobię te wersy i rap, siema ciągle. Jestem tu i robię wers, siema, siema. Ciągle będzie ten wers, będzie ten kawałek. Elo, nowy wers, bity, nowe traki, będzie nowy wersy. Elo, tu jestem w bitach, w nowym rymie, rymie bity nowym rapem, siema, ciągle to zrobię. Na bitach zrobię te wersy, na bitach to robię, siema. Ciągle będzie i nawika ta wersy rap, siema, ciągle słyszysz tak. Gdy wersy zrobię te wersy, będzie nowy numer tu. Robię przekaz, rap i kawałek, te teksty, dobre wersy, dobra nuta, więcej jest tu bitów, kawałek rap, kawałek hip-hop, hip-hop teksty, bity siema wszystkim wers, nie, ale tak jak piłka nożna, na boisku poddychać się, powiecie pograć meczyk, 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 piłka, sport, siema, wszystkie wersy tu są. Elo, będzie jak się nawija te wersy, nawija zwrota, dobre teksty, na membranie słyszysz, zawsze słyszysz, zawsze te nuty na membranie słyszysz nasz hip-hop, nasz hip-hop, elo. Siema, bity, dobry numer, elo i wersy. Na bitach zrobię wiele więcej tego bitu, zrobię jeszcze więcej nagrywek numer, siema, ciągle mamy tak te bity, kawałek i wersy tu będzie zawsze. Stale to robię, stale ciągle mamy te numery. Słyszysz zawsze, na bitach zrobię jeszcze więcej wersów, na bitach zrobię jeszcze więcej, tak. Na numerach słyszysz ten rap, na numerach słyszysz jak to robi się, siema, siema. Gdy będzie tak, dobre wersy są tu numer. Na rapie zobacz więcej, więcej rapu, więcej tekstów, siema ciągle na tych bitach. Na rapie siema będzie. Na bitach zrobię jeszcze je. Na wersach zrobię dużo więcej, tak. Na wersach zrobię jak więcej. Siema, słyszysz tego rapu przekaz? Siema, ciągle na bitach robię te wersy. Elo jak się nawija i robi ciągle na wersach nowy numer, siema ciągle. Czy będzie ten wers, czy będzie więcej, tak. Nowe nuty, nowe bity, siema, jestem rap. Dobre wersy, słyszysz tak, na wersach ciągle nowy numer i rap. Dobre wersy tutaj, siema, siema, to tak. Na numerach wjeżdżam, będzie tak.
Dobry numer, siema, jestem i nagrywam sobie pętlę i nagrywam la, rap, rap, hip-hop, nagrywam hip-hop, siema ciągle wszystko. Dobre numery wszystkim ludziom, tylko i warsztatów terapii zajęciowej Białostockiego Białegostoku, warsztatów terapii zajęciowej, Suwałk Ełku, Skórnicy Białostockiej, wszystkim rapuję, nawijam siema. Dobre długie nuty i pasy, kto stworzył hulajnogę, stworzył pociągi, jeżdżą tak, podróżują, podróżowany ten wers i track, hip-hopem, wersem, rapem, siema, znam słowo, przepraszam, znam słowo, wybaczam, savoir vivre, jestem kulturalny, nawijam o tym hip-hop, nawijam dobre bity, będzie nowy wersy, nowe rymy, dobre skille, dobry rap i wersy, słuchajcie, nawinę te teksty, gdy będzie nowy beat, nowy rap zawsze, siema, ciągle będzie numer, beat tak, bo przekaz jest tu, elo, słyszysz jak się nawija. Będzie długi numer zawsze, zawsze stale, nowym rapem, stale nowy hip-hop, stale wszystkim ludziom mamie. Dorota Ciendryko, wujko Colama się wujka Grzegorza, tak. Boże Marci siostry, w Skilówkę Ziemowita, cioci Hantowa nasz Ani. Będzie wersja wszystkim rapuje Polsce, kochani, dziewięćset sześćdziesiąty szósty chrzest Polski kochany, siedemdziesiąty siódmy rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat, cudowny sto pierwsza, cudowny sto trzecia rocznica. Odzyskanie Polski w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, nasza Polska, odzyskanie poległości, jeszcze będę rapował. O nasz Polsce, naszej poległości, zawsze będę rapował nasze Polsce, naszej poległości, sto dwadzieścia lat nie było na mapie nasz Polski kochany i nie... I zawsze będę o tym rapował i nie przestanę tym rapować i nie było, nie było nasze Polska sto dwadzieścia lat na mapie zawsze będę tym rapował, nie przestanę tym rapować, nie przestanę nigdy o tym rapować dla księży, i dla seminarium duchownego, Białystok kleryków, misjonarzy, o radium radwam proboszczom wszystkim. Będzie te wersy rapuję, wszystkie te numery, bity zawsze to rapuję, nawijam, hip-hopuję dla wszystkich ludzi, misjonarz pomoc w Afryce, pomoc o misjonarzach w Afryce, pomoc dla Afryki będzie, ten rap będzie, pomoc dla Afryki wszystkim ludziom, dla naszej świętej rodziny, samej cerkwi i dla proboszczów wszystkich, i dla księży, księżom i wszystkim seminarium duchownego w Białymstoku i jest dla seminarium duchownego w Białymstoku. Będzie nowe wersy, wszystkie są, będzie składane wiele, więcej jest składanych dla wszystkich, dla, i, i dla misji pomoc w Afryce ludziom, ile sióstr zakonnych, klasztorze franciskańskim, siostry zakonne. O i dzienniczku co spisała, miłosierdziu Boże, miłość Boże, kochanego miłość do na wszystkich ludzi zawsze będzie tym rapuje na sprzęt. Motor rodzin smartfona, komórki Barcelony jest sprzęt, teledyski hip-hopowe, gość J B L z trójkątem przewijany, super biały kolor Bluetooth, przewijany super, będzie wiele powtarzać, te numery są, one się powtarzają, powtarzane, nigdy nie były, nie są, wiele więcej jest powtarzane wersy, wszystkie powtarzane, jest tak, posłuchajcie wiele, możecie posłuchać wiele razy te utwory i kawałki, teksty. Nawinę siema, nowy numer wszystkich sprzęt, głos J B L, trójkątem przewijany, super kabel czarny, srebrny kabel do U S B, głos J B L super przewijany, będzie wers, wielkie nowy numer rapuje, nawijam hip-hop, to jest to, to jest to, to jest to.